Okej, witam was w Fortnite. Kupujemy karnet bojowy z kodem FAREL. Najlepszy w Polsce według mnie. Wyzwania, dobra, karnet bojowy. Lecimy! Ulepszenie karnetu bojowego. Chcę karnet bojowy. Kup karnet bojowy. Mamy! Jest karnet bojowy. A więc tak. Oceana.
A ja będę musiał wbijać 50 albo
Fate. Dobra, mamy pierwsze rzeczy. 200 V-Bucksów na moim koncie. Szafka. Oczywiście zobaczymy od razu skiny. Oceana, Jezu. Aha, wyzwania i się odblokowywują nowe style. Spoczko. A Fate? Uuu, la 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 la. Okej. Ja idę wbijać poziomy. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i cześć!